Dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was we wtorek. My tutaj na takim leżaczku nagrywamy dla Was <clears throat> nowy odcinek Farmazonków. Może wpuszczę trochę słoneczka do oczu. Jak się czujecie we wtorek? Na wstępie wszystkim życzymy miłego, spokojnego dnia. I nagrywamy odcinek pod tytułem Ochrona energetyczna. Odcinek jest inspirowany faktem, że chyba przedwczoraj wstawiłam na mojego farmazonkowego Vinteda kilka książek i między innymi książkę pod tytułem Toksyczni ludzie. I kochani, byłam trochę w szoku, bo już w pierwszych minutach na 27 osób, które tą książkę zobaczyły, że ona jest tam, 25 osób dodało do ulubionych. Co było dla mnie trochę do przewidzenia z jednej strony, ale z drugiej strony jest to, kochani, trochę przykre, powiem Wam. <clears throat> Czyli jaki z tego wniosek? No wniosek jest taki, że bardzo dużo ludzi styka się z toksykami oraz z osobami, które niestety dotkliwie naruszają stan ludzkiej psychiki i energetyki. Na tyle, że już jest to trochę taka plaga.
Ta kondycja ludzi jest naprawdę słaba, kochani. Dlatego trzeba bardzo, bardzo, bardzo zadbać o higienę w tym zakresie. W ostatnim czasie, może nie słyszeliście o tym, a może słyszeliście, jest tak wiele przypadków, to jest w środowisku, kochani, lekarskim być może bardziej zauważalne. Jest tyle przypadków ludzi, którzy idą do lekarza rodzinnego, podejmują jakieś tam badania, jakieś tam i totalnie się rozklejają, kochani. Okazuje się, że potrzebują na gwałt psychiatry, bo po prostu sobie ze sobą nie radzą. I nie radzą sobie również z otoczeniem, z ich wpływem toksycznym na nich. Ja też, kochani, w pewnym momencie już czułam przesyt ludzkiego naporu na moją energię. Nie wszyscy tak lubią, ale praktycznie ograniczyłam kontakty z innymi do minimum. Wierzcie mi, że poza osobami, które można policzyć w zasadzie na palcach jednej ręki, nie mam ciągłego kontaktu z jakąkolwiek grupą poza moimi kochanymi farmazonkami. A mimo wszystko to pole myśli, kochani, negatywne jest tak silne, że czasami <clears throat> muszę stosować naprawdę wielowarstwową ochronę energetyczną, żeby czuć się sobą i czuć się dobrze. Przede wszystkim mówię tutaj o radości i o szczęściu.
Kochani, jeśli ten temat nie jest Wam obcy, ale nie stosujecie żadnej ochrony, chciałam podać kilka przykładów, jak możecie to zrobić. Rano, kochani, jak wstaniecie, pierwsze chwile po przebudzeniu to są jedne z takich najistotniejszych, jeśli chodzi o fale mózgowe w Waszym dniu. Nie sięgajcie po pierwsze po telefon, czy nie rzucajcie się na jakieś wiadomości, czy jakieś negatywne sprawy. Znajdźcie sobie miejsce w domu, jakiś swój ulubiony fotelik dla takiej refleksji i dla naładowania bateryjek dla siebie na cały dzień. Jeśli ktoś medytuje, to niech zasiądzie do medytacji. Jeśli ktoś nie medytuje, to niech zasiądzie po prostu do ciszy z samym sobą i po prostu da sobie 5-10 minut, oddychając głęboko. Można afirmować: jestem bezpieczny, jestem bezpieczna, mam piękny dzień, będę miał piękny dzień, jestem kochana, jestem kochany, jestem silna, jestem silny i tak dalej. Co sobie tam chcecie mówić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, kochani, spokojne, powolne ubieranie się, mycie, zjedzenie powoli śniadania, nie pakowanie po prostu do buzi na gwałt wszystkiego i lecenie do samochodu, i lecenie i pędzenie w korkach, czy stanie w korkach, czy pędzenie, nie wiem, ulicą szybko. To jest niekorzystne. Wstańcie o tyle wcześniej, żebyście mogli spokojnie sobie jechać, włączyć sobie jakąś relaksową bądź taką ładującą baterię muzyczkę i spokojnie dojechali do pracy. W pracy czy w innych sytuacjach, w których jesteście, polecam osobiście, już o tym mówiłam, trzywarstwową ochronę swojej aury poprzez wizualizację. Po pierwsze, wizualizujemy, że od góry, od głowy otacza nas jak jajeczko takie boskie białe światło.
Po drugie, od samego dołu to świetlne jajeczko dookoła w kółko spiralnie zaczyna otaczać ogień, kochani. I na koniec od góry tą banieczkę, to kółeczko otaczamy banieczką z lustra. Lustra, które świeci od nas w stronę tych ludzi, czyli wszyscy, którzy mają z nami kontakt, odbijają się od tego lustra. I to powinno Wam wystarczyć. Jeśli z jakiegoś powodu czujecie, że to przestało działać, róbcie to tyle razy, ile będziecie potrzebować. Ponadto powiedzcie sobie takie coś. Myśli o innych ludziach nie mają władzy nade mną, ponieważ to ja jestem władzą. Inni ludzie nie mają władzy nade mną, ponieważ to ja jestem władzą. I takie rzeczy, które sami możecie też sobie sformułować, jeśli czujecie, że byłoby to dla Was najkorzystniejsze, sobie formułujcie i sobie powtarzajcie. Jak również możecie mówić, jestem w swojej cudownej, boskiej energii. Dziękuję, dziękuję Boże. Jestem chroniony, chroniona. I tak dalej. Koko! Przepraszam Was, ale po prostu ten wariat to już mi mało nogi nie przeciął sznurkiem. No niestety, taka rasa durnowata. Muszę kończyć, buziaczki.